Szesnastolatka zdecydowała się pokazać Igorowi swoje ogłoszenie. Nie spodziewała się, że tak szybko otrzyma kilka odpowiedzi.
No i gdzie to jest?
Poczekaj, muszę wejść tylko na swojego maila. W sumie odpisało mi 6. Dwóch to jacyś napaleńcy. Nie chcieli nic zapłacić. Prosili, żebym wysłała im nagie zdjęcia.
A reszta?
Jeden się targował. Chciał zapłacić 5000. No ale potem już się nie odezwał. Wiesz co, nieważne. Czytaj maila od tego gościa.
Witam, jestem zainteresowany ofertą. Zgadzam się na 20 tysięcy złotych. Szczegóły do ustalenia, kiedy moglibyśmy się spotkać. Wiktor.
Myślisz, że to ściema? Nie wysłał ani zdjęcia, ani nie napisał, ile ma lat. Aż się boję pomyśleć, jak on musi wyglądać.
Odpiszemy mu?
Wiesz co, może poczekajmy jeszcze kilka dni.
Chcesz wykasować ogłoszenie? Rozmyśliłaś się?
Nie. Przecież nie mogę cię zawieść.